Studio Rzeczpospolitej podczas Europejskiego Kongresu Gospodarczego w Katowicach. E, witam Państwa serdecznie. A naszymi gośćmi pani Monika Palimąka, dyrektor Departamentu Programów Publicznych E S G w P K O Banku Polskim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I pan Tomasz Pasierb, można powiedzieć gospodarz tego miejsca, bo na co dzień dyrektor e, Południowego Makroregionu Korporacyjnego. Dzień dobry, witam pana serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
To zacznijmy od pana, e, jeśli pani pozwoli. E, Jesteśmy na Kongresie Gospodarczym w Katowicach.
Oczywiście.
Spotyka się tu biznes duży z biznesem mniejszym. To jakie dziś na co dzień są te odczucia biznesu w relacjach bank-klient? Widzi pan to najlepiej na co dzień?
Panie redaktorze, dziękuję za dobre pytanie na dzisiejsze czasy. Wygląda na to, że klienci korporacyjni, duży, mali, średni, ostatnie kilka kwartałów troszeczkę jak gdyby oczekiwali na kilka takich globalnych rzeczy, które się zmienią, skończą i od tego trochę uzależniali mocne przyspieszenie w kwestii inwestycji. Mam tu na myśli przede wszystkim konflikt na wschodzie, Ukraina, Rosja i tutaj niestety dla biznesu, ale i dla nas wszystkich ten konflikt się przedłuża. Drugim czynnikiem, który spowalniał trochę decyzję o inwestowaniu, były wysokie stopy procentowe w Polsce. Na szczęście tutaj od miesiąca zarówno słyszymy zmianę retoryki w Radzie Polityki Pieniężnej, jak i również pierwsze symptomy poprzez niższe wyceny WIBOR-u trzymiesięcznego, sześciomiesięcznego czy rocznego. I te dwie rzeczy wydają się, stopy idą w dół, konflikt na wschodzie co prawda się nie kończy, natomiast chyba niestety wszyscy się do niego przyzwyczailiśmy, że on będzie, może się uda, że za chwilę go nie będzie. I klienci zaczynają, tak obserwujemy, od trzech, czterech miesięcy bardziej konkretnie rozmawiać z nami jako bankiem, jako instytucją finansową o zamierzeniach inwestycyjnych. Chcemy jak najbardziej w tym uczestniczyć. Jesteśmy na to przygotowani zarówno od strony kapitału, podejścia całości jako banku, czyli z części sprzedażowej, jak i części ryzyka. Od dwóch, trzech miesięcy już kilkukrotnie byliśmy z dużymi tematami na komitecie kredytowym i widzimy, że faktycznie w różnych gałęziach gospodarki te inwestycje przyspieszają. Zarówno w odbudowę mocy produkcyjnych, ale często też w inwestycje przejęcia mniejszych, konkurencyjnych firm. Także optymistycznie na to patrzymy i, i chcemy być jak najbliżej tego procesu.
Wspomniał pan o różnych gałęziach. To jakie e, najczęściej to są gałęzie, jakie to są rodzaje przemysłu czy też handlu, e, o których pan myśli, mówiąc, że ci klienci stoją w blokach i czekają tak naprawdę na ten moment rozpoczęcia inwestycji?
Mhm. Mhm. Znaczy jesteśmy na Śląsku i każdy by pewnie, jak będzie to oglądał, pomyśli, że mamy tylko górnictwo i hutnictwo, ale po pierwsze ja nie mam tylko Śląska, tylko Małopolskę, Łódzkie i Lubelskie i tak dalej, i tak dalej. Tu mam dużą część Polski pod sobą.
Ale i na Śląsku obserwujemy, że ten przemysł mamy bardzo rozdrobniony. Mamy zarówno ten przemysł ciężki i dobrze, że go mamy, bo to jest taki creme de la creme dla bankowców do finansowania. Mamy dużo firm z automotive'u, które na pierwszy rzut oka automotive przeżywa kryzys, natomiast ja jestem dumny z tego, że obsługujemy kilka, kilkanaście polskich podmiotów z tej branży, które sobie świetnie radzą. Mamy producentów stolarki otworowej, mamy e-commerce, handel taki tradycyjny, no dużo biznesu tak naprawdę i spożywki trochę jest i w każdej z tych branż obserwujemy pomysły na nowe inwestycje, bądź to nowe linie technologiczne, tak jak wcześniej wspomniałem, akwizycja. No dzieje się, po prostu się dzieje i myślę, że to za chwilę też będziemy gdzieś widzieć w raportach P K O Banku Polskiego.
Skoro jesteśmy na Śląsku, to trudno nie wspomnieć o, o transformacji energetycznej, bo to jest taka rzecz, która z jednej strony dotyczy tego regionu, ale tak naprawdę ona dotyczy każdego regionu w Polsce i firm z różnych branż. Jak dziś wygląda to podejście firm do, do transformacji energetycznej, w której także Bank P K O B P zamierza, czy też już uczestniczy?
Po pierwsze to ja się powiem, że zgadzam się z tym, co powiedział wcześniej Tomek o inwestycjach, o tym, że nie spada nam rozwój gospodarczy, bo chociażby to, że w przeciągu ostatnich sześciu lat e, pomimo wzrostu udziału O Z E w całym miksie energetycznym o trzydzieści procent, e, to nasz ślad węglowy spadł zaledwie o dwa przecinek cztery procent, co oznacza, że po prostu szybko rośnie, mimo wszystko rośnie gospodarka. Jest to trochę kwestia naszego sukcesu gospodarczego, e, mimo wszystko, jaki przeżywamy w ostatnich latach. I z tego, co obserwujemy, to rzeczywiście firmy miały taki moment, tak jak powiedział też Tomek, takiego wstrzymania, bo nie tylko kwestia wojny na wschodzie, ale też oczekiwanie na środki z K P O spowodowały, że firmy, mówiąc kolokwialnie, zaczęły aktywnie obserwować, co się dzieje na rynku. W tej chwili rzeczywiście widzimy, że ruszyły, ruszyły bardzo firmy w kierunku inwestowania w odnawialne źródła energii, w czystą energię i w efektywność energetyczną. Widzimy, że dużym zainteresowaniem zaczęły się cieszyć w tej chwili magazyny energii, które wcześniej, w poprzednich latach nie były takim powszechną inwestycją, bo wtedy żeśmy się skupiali na mocy wytwórczej z płynącej z energetyki, płynącej z fotowoltaiki i przede wszystkim z wiatru. Natomiast w tej chwili oprócz tych technologii zaczynają wchodzić też technologie magazynowania energii, które dają pewną niezależność przedsiębiorcom przy wytwarzaniu energii. I to też jest odpowiedź na to, co się dzieje na wschodzie między innymi, bo to w jakimś stopniu powoli nas będzie uniezależniać od tego, co się dzieje globalnie.
To jest faktycznie też tak w regionie, czy w regionach, którymi pan się zajmuje, że firmy patrzą na swoją przyszłość i myślą o tej transformacji, bo to jest tak naprawdę warunek tego konkurencyjnego przetrwania na rynku?
Tak, natomiast firmy też patrzą na to, że to musi być jednak na końcu dnia rentowne.
Opłacalne.
To nie może być karmione non-stop sterydami, dotacjami, tylko jednak firmy coraz bardziej patrzą, co by było, gdyby tego dodatkowego pieniądza nie było. I widzimy, ja wczoraj jestem na świeżo po spotkaniu z dużym klientem yy, z Zagłębia Polski, tutaj z okolic Sosnowca, który właśnie chce bardzo mocno uderzyć z dużą farmą fotowoltaiczną, yy, magazynem energii, żeby być przygotowanym, zdywersyfikowanym. Także to się dzieje, tak jak tutaj koleżanka mówi, mocno w tym pewnie będziemy brać też udział.
Zresztą budujemy, jeżeli mogę wejść słowo, nowe kompetencje też w banku, bo tak jak powiedział Tomek o dużych mocach, dużych ekosystemach, e, trudno jest to i to, że to się musi opłacać i klientowi, i bankowi, żeby miał pewność, że to się spłaci ten projekt. E, to budujemy też nowe kompetencje i mam e, kompetencje inżynieryjne, które wchodzą e, do banku i które mają za zadanie też ocenić projekt pod kątem właśnie zwrotu, tak?
Czyli tak naprawdę dziś doradca bankowy to jest także doradca techniczny.
Właśnie dlatego są budowane nowe kompetencje, że rzeczywiście te kwestie są bardzo są skomplikowane. To jest konieczność zrozumienia tej architektury technologicznej, e, zarządzania tymi ekosystemami, e, ustawiania wielkości tych magazynów, dostawiania do całej produkcji energii. Także to są kwestie, które nam, bankowcom, e, są trudne do pojęcia i dlatego tu potrzebujemy fachowców, którzy oceniają już teraz nie tylko pod kątem oceny zdolności kredytowej i spłacalności, ale też wydajności całej tej instalacji.
Także,
I tu Bank Polski mocno stawia.
także budujemy taką dodatkową nogę, bo dzisiaj ten doradca faktycznie dużo rzeczy ma, aczkolwiek w wielu elementach ma ludzi, którzy mu doradzają, bądź to factoring, leasing, to teraz będziemy mieć też taki zespół, czy już go mamy, który będzie przy tej transformacji takim no, doradcą, partnerem dla klientów.
Tak.
A jak rozpoczęliśmy od tych wątków makroekonomicznych, to panu jest bliżej do wzrostu gospodarczego na poziomie trzy czy cztery procent?
Tak.
Bo takie są prognozy rządu, one są zbliżone prawie do czterech procent.
Oj, ciężko się tutaj z tym zmierzyć, natomiast prywatnie wydaje mi się, że ten wzrost będzie troszkę niższy, ale żeby tu nie straszyć, to on spowoduje w drugą stronę, mam nadzieję, taki impact dla Rady Polityki Pieniężnej, żeby głębiej ściąć te stopy procentowe i tu ja liczę, że sto pięćdziesiąt dwieście punktów mogą być one niższe na koniec tego roku, co na pewno spowoduje duży impact dla przedsiębiorców, ale i dla osób fizycznych, które też od dwóch, trzech lat trochę stoją w blokach startowych, choćby z pomysłem na pierwsze mieszkanie.
Ja powiem, że eksperci Banku Światowego prognozują czteroprocentowy wzrost P K B dla Polski.
No właśnie, wszyscy chcielibyśmy, żeby ta gospodarka rozwijała się szybciej niż wolniej, to, to na pewno. A pytanie jeszcze o te programy albo też narzędzia, którym się posługuje bank we współpracy z klientami, o co oni pytają w kontekście transformacji na przykład.
W tej chwili była dużą popularnością się cieszył kolejny konkurs na kredyt ekologiczny, gdzie klient może uzyskać dotację nawet do osiemdziesięciu procent wartości inwestycji, o ile inwestycja spełnia kryterium zmniejszenia wykorzystania energii pierwotnej w przedsiębiorstwie o trzydzieści procent. I to rzeczywiście było widać w stosunku zwłaszcza do pierwszego konkursu, który tam był w ubiegłym roku na wiosnę, że wzrost był o niemal osiemdziesiąt procent zainteresowania tu klientów. Także tak, plus tam programy typu Ecomax i tak dalej. Klienci lubią w tej chwili, nawet ci mniejsi, dostawać pomoc bezzwrotną.
O gospodarce dziś, ale także gospodarce przyszłości, o transformacji gospodarczej i transformacji energetycznej. Eksperci P K O Banku Polskiego. Pani Monika Palimonka, bardzo dziękuję za rozmowę i pan Tomasz Pasierb również dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i zapraszam klientów do P K O Banku Polskiego.